Zabieg E V L T może trwać od kilkudziesięciu do nawet półtorej godziny, ale mówimy tutaj nie o samym zabiegu E V L T, tylko o tym, o całej procedurze, która często składa się z dodatkowych zabiegów, które towarzyszą zabiegowi laserowego zamknięcia żyły. Więc sam zabieg E V L T w przypadku jednej kończyny możemy zrobić w około dziesięć do piętnastu minut. Natomiast często pacjenci wymagają dodatkowych procedur, takich jak uzupełniające leczenie parą wodną, uzupełniająca mikroflebektomia, czy też skleroterapia. I wtedy, jak również przy większej ilości zmian, czas takiej procedury się wydłuża. Do E V L T w większości przypadków nie trzeba jakiegoś specjalnego przygotowania. Jeżeli pacjenci przyjmują jakieś leki, wtedy trzeba ustalić i przekonsultować z lekarzem, czy nie zmodyfikować dawek tych leków, czy też części tych leków nie odstawić przed zabiegiem. Natomiast zawsze taka decyzja powinna być podejmowana w porozumieniu z lekarzem, który będzie wykonywać zabieg. U niektórych pacjentów, którzy mają schorzenia współistniejące czy inne problemy zdrowotne, może być konieczność wykonania dodatkowych badań. Natomiast nie ma tutaj rutynowej takiej samej listy badań dla każdego pacjenta. Często do procedury, która jest wykonywana w znieczuleniu miejscowym, nie potrzebujemy żadnych dodatkowych badań wykonywać. Tym niemniej zawsze trzeba to skonsultować z lekarzem, który, który nas prowadzi. Do samego zabiegu my w większości naszym pacjentom dajemy pończochy uciskowe i odpowiednio ich instruujemy, jak mają, jak mają się do takiego zabiegu przygotować, więc nie ma tu jakichś specjalnych, wyjątkowych zaleceń. To, jakie efekty są po laserowym usuwaniu żylaków, zależy od tego, jak rozległe zmiany leczymy, jak dużo one są. Czy leczymy jedną, czy dwie nogi, czy żylaki są położone powierzchownie, czy głębiej w tkance, jakimi metodami je leczymy, jak bardzo są one rozległe. Efekty można zobaczyć już po kilku tygodniach od zabiegu wstępne. Po kilku miesiącach kończyna już może wyglądać tak jak ostatecznie, ale przy dużych żylakach dojście do ostatecznego efektu może zająć nawet rok czasu. Więc ja zawsze zachęcam moich pacjentów, żeby i, i staram się przekazywać informacje, żeby wcześniej się zgłaszać do lekarza już z początkiem objawów. Wtedy szybciej się je leczy, mniejszymi kosztami i te efekty po zabiegu są zdecydowanie szybsze. Część pacjentów w ogóle nie musi rezygnować ze swojej pracy. To, czy pacjent potrzebuje zwolnienia, czy nie, nie tylko zależy od rozległości samego zabiegu, czy też jaką procedurę przeprowadzamy, ale zależy też od charakteru wykonywanej pracy. Niektórzy pacjenci pracujący fizycznie będą potrzebować, czy mogą potrzebować kilku dni zwolnienia po wykonanej procedurze. Część natomiast pacjentów w ogóle takiego, takiego zwolnienia nie potrzebują po wykonanym zabiegu. I też w przypadku procedur bardziej złożonych, przy większych żylakach, ten okres absencji też może wynosić kilka do kilkunastu dni. Wszystko zależy od dwóch czynników. Od tego, jak duże są żylaki, jak dużą procedurę czy powiązane ze sobą procedury stosujemy i od tego, jaki charakter pracy ma, ma nasz pacjent. Przy laserowym usuwaniu żylaków w większości przypadków wystarcza znieczulenie miejscowe. Czyli podczas takiego znieczulenia pacjent jest z nami cały czas w kontakcie. Jedyne, co musi znieść, to kilka niewielkich ukłuć w miejscu, gdzie wprowadzamy znieczulenie miejscowe, znoszące całkowicie negatywne odczucia bólowe pacjenta. Natomiast można też taki zabieg przeprowadzić na życzenie i o ile są wskazania w znieczuleniu ogólnym. Jest to nieco bardziej skomplikowana procedura, wymaga wykonania dodatkowych badań i przygotowania dodatkowego pacjenta i wymaga oczywiście większego zespołu i obecności drugiego lekarza anestezjologa. Natomiast u wybranych pacjentów można również u nas w naszej klinice zastosować zabieg w znieczuleniu ogólnym. Tym niemniej dziewięćdziesiąt dziewięć procent naszych pacjentów nie potrzebuje i nie chce takiego znieczulenia.
Zabieg wiąże się z niewielkim dyskomfortem, który w większości sprowadza się do tego, że musimy podać to miejscowe znieczulenie. Więc zanim znieczulenie zadziała, musimy to znieczulenie wprowadzić do organizmu i robimy to poprzez nakłucie niewielką, cienką igłą. W taki sposób również, żeby kolejne nakłucia przeprowadzać już w poprzednio znieczulonej skórze, czyli tak jakby na zakładkę. To znosi te negatywne odczucia pacjenta, które mogą powstać w wyniku tych ukłuć w nogę w zasadzie do pierwszych dwóch ukłuć. Więc jest to dla znamienitej większości naszych pacjentów niewielki problem. W większości przypadków nie ma ograniczeń co do latania samolotem po zabiegu. Trzeba często stosować specjalne wyroby kompresyjne po zabiegu i podczas takich lotów. My też zalecamy, żeby pacjenci, którzy mają skłonność do żylaków, stosowali profilaktykę przeciwzakrzepową, profilaktykę przeciwżylakową podczas lotów samolotem, szczególnie na długich dystansach. Dlatego, że tutaj dochodzi nie tylko problem związany z długotrwałym siedzeniem, ale też zmiany ciśnienia w kabinie, które wynikają z tego, że przebywamy na dużej wysokości zwykle. I te dwa czynniki jakby się dodają do siebie i powodują, że ci pacjenci nawet, nawet z niewielkimi zmianami są bardziej narażeni podczas, podczas takiego lotu. Dlatego rekomendujemy stosowanie wyrobów profilaktycznych bądź medycznych drugiej klasy, kompresyjnych u pacjentów, którzy odbywają loty samolotami, natomiast nie ma żadnych specyficznych przeciwwskazań dotyczących lotów samolotowych ani tego, jaki czas powinien upłynąć między zabiegiem a lotem samolotem po zabiegu laserowym. Wszystko zależy od indywidualnej oceny też lekarza dopasowanej do danej sytuacji. Ja bym nie określił tego jako ból po zabiegu. U większości pacjentów jest to niewielki dyskomfort, który można sprowadzić do tego, że mają oni uczucie takie, jakby ktoś ich uderzył w nogę i mieli w tym miejscu niewielkiego siniaka.
Zwykle też te dolegliwości, jeżeli już występują po zabiegu, dopiero powstają, czy pacjent je zaczyna odczuwać po kilku dniach. Nie od razu i nie bezpośrednio. Dlatego, że organizm w odpowiedzi na to, co zrobiliśmy na układzie żylnym, rozwija pewnego rodzaju odpowiedź. Odpowiedź w postaci stanu zapalnego, w postaci gojenia się tego, co zamknęliśmy, usuwania tych żylaków, które były nieprawidłowe, i to powoduje wystąpienie czegoś w rodzaju dyskomfortu po wykonanej procedurze. Natomiast większość pacjentów nie podaje tego jako znaczące dolegliwości. Mogą oni normalnie pracować, normalnie chodzić, funkcjonować po takiej operacji. Te dolegliwości mogą być nieco większe u pacjentów, którzy mają um, większe żylaki, które wymagają bardziej rozległych e, procedur. Tym niemniej największe, co się rzuca w oczy, kiedy ja widzę pacjentów moich po, po zabiegach tego typu, to to, że jeżeli na przykład niektórzy z nich mieli wykonane wcześniej zabiegi klasyczne, operacyjne i mieli później wykonane zabiegi wewnątrznaczyniowe, to ta różnica w odczuwaniu różnych negatywnych skutków i dolegliwości po zabiegu jest diametralnie różna i oni to wyraźnie podkreślają, że ten zabieg wewnątrznaczyniowy wiąże się z dużo większym komfortem po, po zabiegu w porównaniu do metod klasycznych. Nie ma tutaj ścisłych wskazań do tego, kiedy, w ilości podanych dni czy tygodni, kiedy można wrócić do aktywności fizycznej. Więc wszystko zależy od indywidualnej oceny, oceny sytuacji przez pacjenta, przez lekarza, od tego, jak duże zmiany leczymy. W przypadku większych żylaków może to zająć nawet kilka tygodni, żeby wrócić do pełnej aktywności. W przypadku niewielkich zmian siedem do czternastu dni. W przypadku leczenia estetycznego trzy do pięciu dni po zabiegu zalecamy ograniczenie nadmiernego wysiłku fizycznego. Więc im mniejsze zmiany, można tak powiedzieć, tym krótszy jest ten okres ograniczania wysiłku nadmiernego. Natomiast nie ma ścisłych zaleceń towarzystw flebologicznych. Jest to bardziej zdrowy rozsądek i indywidualna ocena danego problemu.
Kontrole po E V L T, te, które są niezbędne po zabiegu, zwykle wliczamy w cenę zabiegu, czyli pacjent nie płaci nic dodatkowo za kontrole, które są wymagane po leczeniu żylaków. Mówimy tutaj o leczeniu większych zmian, najczęściej jeżeli stosujemy leczenie wewnątrznaczyniowe bądź leczenie wewnątrznaczyniowe w połączeniu z innymi metodami. Natomiast dodatkowy koszt jest to leczenie stricte estetyczne, które dotyczy pozostałych zmian o mniejszym, o, o, o drobniejszym charakterze i te zmiany zwykle leczymy za dodatkową opłatą. Te zmiany też wymagają zwykle kilku dodatkowych zabiegów, jeżeli pacjent zwraca na nie uwagę i jeżeli mu one przeszkadzają. Wydaje mi się, że nie ma przeciwwskazań medycznych, żeby wykonać taki zabieg. Nic nie wprowadzamy do organizmu pacjentki. Tak naprawdę działamy energią, która zostaje skupiona na nieprawidłowo poszerzonym naczyniu, co doprowadza do, do jego obkurczenia i zamknięcia. Natomiast czasami, jeżeli musimy samą laseroterapię łączyć z innymi procedurami, z bardziej rozległą skleroterapią na przykład, często odstępujemy od takiego zabiegu u kobiet karmiących. Natomiast samo karmienie piersią nie jest generalnym przeciwwskazaniem w mojej ocenie do wykonania nawet zabiegów niektórych hybrydowych, czyli leczenia żylaków. Wiemy również, że sama skleroterapia, czy sklerozant podany do, do żyły, działa w tej żyle bardzo krótko, więc po kilkunastu, kilkudziesięciu sekundach ten preparat już jest nieaktywny, jest związany z albuminami krwi, więc nie wydaje mi się, żeby karmienie piersią było przeciwwskazaniem do, do wykonania któregoś z tych zabiegów. Wszystko zależy od tego, jakie zmiany leczymy. Czasami w ogóle nie musimy stosować pończoch uciskowych, czasami trzeba ją nosić trzy do pięciu dni, czasami jest to siedem do czternastu dni, a czasami po bardziej rozległych procedurach zalecamy, żeby to było nawet um, kilkanaście tygodni po zabiegu. Jest to kwestia bardzo indywidualna i każdorazowo jest omawiana z pacjentem. Zwykle przy diagnostyce, ocenie wskazań do zabiegu i zaplanowaniu leczenia mówię swojemu pacjentowi, ile, że, że będzie po pierwsze musiał nosić kompresję, a po drugie ile mniej więcej tą kompresję będzie, będzie musiał stosować.
Nie ma w zasadzie ograniczeń, jeżeli chodzi o to, kiedy możemy wykonywać te zabiegi. Możemy je wykonywać o każdej porze roku, aczkolwiek część pacjentów preferuje miesiące, kiedy jest chłodniej. Natomiast z punktu widzenia medycznego możemy wykonywać zabiegi wewnątrznaczyniowe przez cały rok. Zwykle zabiegi laserowego usuwania żylaków wykonują osoby, które mają doświadczenie w tego rodzaju zabiegach. Najczęściej są to flebolodzy, którzy wywodzą się ze specjalności zabiegowych, czyli są, mają specjalizację z chirurgii ogólnej lub też specjalizację z chirurgii naczyniowej. Zajmują się też tym bardzo często radiolodzy interwencyjni. Generalnie zabieg nie jest trudny bardzo technicznie, ale wymaga pewnej wiedzy i umiejętności również manualnych, żeby wykonać go poprawnie. Tak więc najlepszymi specjalistami, którzy mają te predyspozycje, to są specjalności zabiegowe, które mają w programach specjalizacji specyficzne umiejętności, które są potrzebne właśnie do wykonania zabiegów wewnątrznaczyniowych. Te zabiegi oczywiście muszą być poparte odpowiednią wiedzą, oceną pacjenta i odpowiednią diagnostyką. Czyli nie wystarczy umieć poprawnie technicznie wykonać zabieg od wkłucia do żyły do jej zamknięcia, ale trzeba również umieć interpretować problem, który, z którym się zgłasza do nas pacjent, umieć go odpowiednio zakwalifikować i umieć przede wszystkim się posługiwać badaniami dodatkowymi, takimi jak ultrasonografia dopplerowska, która obecnie jest złotym standardem, jeśli chodzi o diagnostykę układu żylnego. Tak naprawdę to my u większości naszych pacjentów, jeżeli mają proces chorobowy widoczny na obu nogach, jeżeli mają żylaki na obu nogach, jeżeli tylko jest taka możliwość i pacjent wyrazi na to zgodę, staramy się od razu wykonać taki zabieg na obu kończynach jednocześnie. Wiąże się to z jednorazowym podaniem leków, jednorazowym ewentualnie podaniem znieczulenia. Wiąże się to z mniejszymi kosztami i również zwykle z mniejszym stresem dla pacjenta. Więc taki jednoczasowy zabieg na obu kończynach jest ze wszech miar pożądany w większości przypadków.
Trzeba pamiętać o tym, że usuwanie laserowe żylaków w większości przypadków, tak nazywane przez pacjentów, jest to jedynie bardzo nazewnictwo uproszczone, dlatego że to jest złożona bardziej procedura. Zwykle sam laser używamy do tego, żeby zamknąć przyczynę powstania żylaków, bo zwykle do laseroterapii kwalifikują się żyły, które stanowią zasilanie dla widocznych, dla innych żylaków, które są w kończynie. I tak naprawdę wykonanie procedury laserowej jest jedynie początkiem zabiegu, który polega na tym, że robimy zabieg laserowy, ale również likwidujemy pozostałe zmiany. Te pozostałe zmiany możemy likwidować różnymi innymi metodami, takimi jak na przykład ablacja parą wodną, bądź też celowane na ablacja również laserowa, mikrofalowa. Możemy próbować te zmiany zamknąć za pomocą skleroterapii, ale również usunąć za pomocą mini-inwazyjnego zabiegu chirurgicznego w przypadku wystąpienia u pacjenta większych żylaków. Więc cena zabiegu zależy tak naprawdę nie tylko od tego, jaki, czy, czy robimy laser, ale również od tego, jakie robimy razem z tym laserem procedury towarzyszące. Rzadko kiedy jest tak, że wystarczy zrobić sam laser, choć takie przypadki też oczywiście mogą wystąpić i mogą się zdarzyć. Żylaki mogą powracać w procesie tak zwanej neowaskulogenezy. Często obserwujemy, że po zabiegach klasycznych chirurgicznych te żylaki wracają po kilku latach, czasami po kilkunastu latach w innym miejscu albo w tym samym miejscu tworzą się nowe patologicznie wyglądające żylaki, które jest dużo trudniej usunąć niż przy pierwotnej operacji. Nie znamy do końca mechanizmów, które za to odpowiadają, czy, czy przez które tak się dzieje. Często są to zmiany z innych żył, które wcześniej były zupełnie zdrowe, a później w trakcie postępu choroby stały się niewydolne. Kiedyś były również teorie mówiące o tym, że niewłaściwie przeprowadzony zabieg chirurgiczny, czyli nieradykalne usunięcie żyły bądź nieprawidłowo podwiązane bocznice od tej niewydolnej żyły mogą stanowić potencjalne źródło nawrotów. Rzeczywiście Można często zaobserwować, że nawroty zdarzają się w pewnych charakterystycznych miejscach, które są bardziej predysponowane do tego, żeby wystąpiły w nich żylaki. Czyli w różnych punktach kończyny te żylaki mogą mieć te, różną tendencję do, do nawracania. Generalnie mówimy naszym pacjentom, że żylaki, czy też skłonność do żylaków jest to pewna właściwość, jest to pewna, pewna właśnie skłonność, która nie pozwala często tych zmian usunąć na całe życie i wyleczyć pacjenta z, ze skłonności do żylaków na całe życie. Ale przeprowadzenie zabiegów bardziej precyzyjnych w mojej ocenie, przeprowadzanie zabiegów wewnątrznaczyniowych daje bardziej przewidywalne efekty w rękach doświadczonych flebologów niż klasyczne operacje. Obecnie na świecie odchodzi się od klasycznych operacji. Nie tylko z powodu takiego, że przynoszą one porównywalne, a często lepsze rezultaty od klasycznych zabiegów. Również z powodu bezpieczeństwa zabiegu wewnątrznaczyniowego w porównaniu do klasycznego, czy też komfortu pacjenta. Tak czy inaczej, nie możemy powiedzieć, że mamy w tej chwili metodę, która pozwala nam na wyleczenie pacjenta ze skłonności do powstawania żylaków. Można powiedzieć, że dzięki ewolucji metod wewnątrznaczyniowych nie ma w tej chwili ta metoda większych istotnych ograniczeń. Większość problemów, jakie napotykamy podczas zabiegu, są to problemy techniczne, polegające na tym, że w niektóre żylaki czy w niektóre miejsca trudno jest dotrzeć za pomocą narzędzi czy metod, które mamy do dyspozycji. Na przykład trudno wprowadzić włókno laserowe bądź prosty cewnik do krętego naczynia. Musimy często stosować wtedy wiele nakłuć z różnych miejsc albo musimy zastosować metodę y, y, choćby pary wodnej, która pozwala nam na zamykanie również krętych, y, krętych bocznic, albo zastosować skleroterapię. Tak czy inaczej, zarówno jedna, jak i druga, jak i trzecia metoda jest to leczenie, jest to rodzaj leczenia wewnątrznaczyniowego. W tej chwili nie ma też ograniczeń co do średnicy zamykanych żył, jeśli chodzi o metody wewnątrznaczyniowe. Oczywiście są metody, które lepiej się nadają do zamykania żył o większej średnicy. Są też takie metody, które do tych większych średnic się nie nadają. Ale jeżeli mówimy o metodach wewnątrznaczyniowych jako ogół metod, to w zasadzie można powiedzieć, że da się je zastosować u większości leczonych pacjentów.
Ilość wizyt kontrolnych zależy od tego, jaki pacjent ma problem i z czym do nas przychodzi. To, czy tych wizyt będzie jedna czy kilka, zależy od tego, co tak naprawdę leczymy, jakie są oczekiwania pacjenta. Paradoksalnie większa ilość wizyt terapeutycznych, jak i kontrolnych może być potrzebna przy leczeniu niewielkich zmian. Często duże żylaki można wyleczyć jednym zabiegiem hybrydowym i następnie jedną, dwoma kontrolami pozabiegowymi, które kończą nam postępowanie w tym zakresie. Także nie zależy to ani od wielkości żylaków, ani od ich rozmieszczenia. Bardziej to zależy od tego, jaki problem leczymy i, i co jeszcze dodatkowego musimy zrobić na przykład po pierwszym zabiegu u pacjenta. Czy są to dodatkowe zabiegi, czy też musimy po prostu obserwować dłużej pacjenta. To, co powinno pacjenta zaniepokoić, to duży ból po zabiegu, trudności w poruszaniu się, bardzo silny obrzęk kończyny, wysoka gorączka, bardzo duża ilość twardych zmian, wystąpienie owrzodzenia, czyli rany w miejscu, gdzie jej wcześniej, gdzie jej wcześniej nie było, ale także objawy ogólne, takie jak duże osłabienie, duszności, które mogą sugerować, że zadziało się coś właśnie poważniejszego niż zwykły obrzęk i stan zapalny po zabiegu, który jest normalny. Zmiany, które często niepokoją pacjentów, a które zwykle nie są powodem do tego, żeby być zaniepokojonym nadmiernie, to są zmiany o typie zgrubień, przebarwień po zabiegu, takich charakterystycznych twardych guzków, które często nam powstają po zabiegach jako efekt zamknięcia dużych żylaków. Wystąpienie takich zmian zwykle jest normalne, one po pewnym czasie zanikają, wchłaniają się i nie wymagają one jakiegoś specjalnego traktowania poza tymi zaleceniami, które lekarz daje po wykonanym zabiegu.